Szanowni Państwo, w ubiegłym roku w czerwcu, w tym samym miejscu, w Bramie Lidzbarskiej, podpisano porozumienie dotyczące dofinansowania projektu Budowa nowego przebiegu drogi wojewódzkiej numer pięćset dwanaście wraz z budową przeprawy mostowej na rzece Łynie w miejscowości Bartoszyce. W dzisiejszym wyjątkowym dniu podjęty zostanie kolejny krok, bardzo istotny krok, a mianowicie podpisanie umowy na realizację tego zadania. Szanowni Państwo, o zabranie głosu poproszę pana burmistrza miasta Bartoszyce, pana Piotra Petrykowskiego.
Będę się podpierał kartką. Przy przywitaniu, co prawda, większość twarzy tutaj znam, ale nie wszystkie nazwiska mi są do końca znane, więc będę miał tą przyjemność. Witam serdecznie w gościnnych Bartoszycach obu wicemarszałków, pana wicemarszałka województwa warmińsko-mazurskiego Marcina Kuchcińskiego i pana wicemarszałka warmińsko-mazurskiego Mirona Sycza, po części przez długi czas gospodarza też tych terenów, więc <laughs> też dla mnie przyjemność. Witam serdecznie pana starostę powiatu bartoszyckiego Jana Zbigniewa Nadolnego, dyrektora Zarządu Dróg Wojewódzkich w Olsztynie pana Waldemara Królikowskiego, zastępcę dyrektora do spraw ekonomiczno-finansowych panią Bożenę Grabowską, dyrektora firmy Budokop pana Roberta Piotrowicza, dyrektora firmy Most, e, spółka z o o, tak? Pana Marka Dębskiego. Tutaj nie dosiadł się, ale jest z nami. Zastępca dyrektora Zarządu Dróg Wojewódzkich do spraw inwestycyjnych pan Władysław Łukaszuk. Szanowni Państwo, nie będę przedłużał tak ważnego momentu, powiem tylko trzy zdania, a właściwie cztery związane z podziękowaniami. Dziękuję marszałkom. Proszę to przekazać również panu marszałkowi Gustawowi Markowi Brzezinowi i panom za to, że cały czas patrolowaliście. Chcieliście, aby ta inwestycja powstała na terenie miasta Bartoszyce. Jest ona strategiczna dla Bartoszyc, jest strategiczna dla powiatu bartoszyckiego, ale myślę, że jest ważna dla wszystkich gości i osób odwiedzających Bartoszyce, przejeżdżających, korzystających z tych okolic, korzystających również z dojazdu na przejście graniczne. Jest to istotne dla bezpieczeństwa, jest to istotne dla transportu, jest to istotne ogólnie dla życia mieszkańców i terenów przygranicznych.
Dziękuję, drogi marszałku Mironie Syczu, za patro, patronowanie nad tym przez długie lata a, i że doszliśmy teraz do tego. Dziękuję panie starosto za wkład finansowy, też za te serducho, które jest włożone, bo jest to dla mnie istotne, że mogę w tym partnerstwie powiedzieć, że tak, starostwo uczciwie dołożyło, tak, też i finansowo, też i sercem. Dziękuję za to, że w momencie, kiedy okazało się, że musimy dołożyć więcej, to i z waszej strony, choć macie, wiadomo, że inny budżet, bardzo okrojony i trudny, też wysupłaliście ten milion złotych więcej, to jest dużo, w sumie cztery. To są duże pieniądze i ważne dla miasta, ważne dla powiatu. Dziękuję dyrektorowi i dyrektorom Zarządu Dróg Wojewódzkich za to, że za każdym razem, kiedy się spotykaliśmy, mogliśmy przyjaźnie, wspaniale rozmawiać i to jest ważne, że można takie inwestycje robić wspólnie, można to robić z pełnym szacunkiem i poszanowaniem do siebie. I dziękuję za to, że byliście na Radzie Miasta i pokazaliście ten pazur, który powinien być pokazany, że to jest dla nas, że to jest tak naprawdę w dużej części dla nas i to musi, muszą mieszkańcy wiedzieć, to muszą mieszkańcy czuć, bo to jest prawda. To jest przede wszystkim związane z Bartoszycami, choć wiadomo, że zasięg będzie większy. Dziękuję Radzie Miasta, dziękuję radnym tej kadencji, którzy zdecydowali się przekazać dosyć duże środki, ale poradzimy sobie z tym. Dziękujemy również za tą przychylność, że możemy je rozbić, a nie jednorazowo wpłacać, bo nie bylibyśmy w stanie podnieść takiego ciężaru jako miasto. Dziękuję wszystkim, którzy kibicują, którzy będą kibicować tej budowie, a jeszcze nie dziękuję firmom wykonawcom, natomiast życzę sobie wspaniałej współpracy z Państwem, bo myślę, że na bieżąco będziemy musieli ze sobą współpracować, choćbyśmy nie chcieli, ale chcemy. Więc jakby jasna sprawa, bo sprawy harmonogramu, sprawy wszystkich dopięć, podpięć, czy różnic pewnych, które będą wynikać po, po tym, jak dostaniemy się i sprawdzimy, co naprawdę jest w gruncie, w jaki sposób to trzeba będzie dopinać, to na pewno będzie między państwem a nami, czy firmami, które obsługują, obsługują naszą infrastrukturę. Wszystkim serdecznie też dziękuję za przybycie. No liczę na to, że ruszymy z kopyta, liczę na dobre warunki pogodowe i na to, że za, w tym okresie, który jest przewidziany w umowie, dokończymy ten most i w podobnym, a może i większym gronie spotkamy się już na otwarciu. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję pięknie, panie burmistrzu, i o zabranie głosu poproszę wicemarszałka województwa warmińsko-mazurskiego, pana Marcina Kuchcińskiego. Głos zabierze wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego, pan Miron Sycz.
Szanowny Panie Marszałku, drogi Burmistrzu, Panie Starosto, Szanowni Państwo, a szczególnie dzisiaj drogi dyrektorze Zarządu Dróg Województwa, no i wykonawcy.
Tak, pan burmistrz absolutnie ma rację, jest to wielki nasz sukces, nasz wspólny sukces i mówię to z pełnym przekonaniem z racji tej, że drodzy Państwo pamiętacie, jak długo trwało przygotowanie do tej inwestycji i był moment, że wielu mieszkańców Bartoszyc, bo to szczególnie dla mieszkańców Bartoszyc ta przeprawa mostowa i całego powiatu, też jak burmistrz wspomniał, i mieszkańców województwa i Rzeczypospolitej. Jak ma to kolosalne znaczenie. Był moment, że to zwątpienie było tak duże, że żurnaliści, szczególnie tu telewizja Barca, szczególnie Goniec Bartoszycki, wręcz zapewniali, będziemy pilnować pana, będziemy pilnować państwa, aż ten moment, ten dzisiejszy stanie się. Dziękuję, że jesteście i że śledziliście to i pilnowaliście rzeczywiście tej inwestycji. Na tej drodze, śmiało powiem, znalazło się bardzo dużo życzliwych instytucji, bardzo dużo życzliwych ludzi i jak lubię powtarzać, że sukces ma wielu ojców, tak właśnie ma być, bo rzeczywiście wiele osób, wiele ojców znalazło się ku temu, żeby ten dzień dzisiejszy miał y, miejsce. Szanowni Państwo, warto wspomnieć, że miasto Bartoszyce w zasadzie już od byłego wieku zabiegało o to, żeby ta przeprawa mostowa długo była. To, to jest ponad pięćdziesiąt lat temu, te starania już trwały. Natomiast był taki moment, kiedy odremontowano obecny most na drodze krajowej, kiedy pojawiały się jakiekolwiek remonty, wówczas dopiero wszyscy dostrzegaliśmy, jaki to jest poważny problem dla Bartoszyc, mając na względzie fakt, że część Bartoszyc jest po drugiej stronie, część tutaj, wszystkie służby i pożarnicze, i, i szpital, teraz jeszcze i policja, to bez drugiej przeprawy mostowej po prostu nie dałoby się funkcjonować. Stąd też włodarze miasta Bartoszyce doskonale zdawali sobie sprawę, że nie są w stanie sami wybudować tej przeprawy mostowej. To wówczas obecny burmistrz Krzysztof Nałącz, starosta poprzedni, nieobecny, przepraszam, poprzedni burmistrz Wojciech Prokocki poprosili mnie, abym wręcz wybłagał w województwie, wybłagał u marszałka, wybłagał u dyrektora Zarządu Dróg Wojewódzkich, aby podjęli się wspólnie tej inwestycji, bo nie jesteśmy w stanie sami przygotować jej nawet. I ja bardzo się cieszę, że te pomysły kontynuuje zarówno pan burmistrz Piotr Petrykowski z całą swoją radą, pan starosta Zbyszek Nadolny, bo to jest moment, gdzie finalizujemy coś, na co czekaliśmy długo, o czym marzyliśmy przez te długie lata. I drodzy Państwo, taka życzliwość ze strony Zarządu Województwa znalazła się i to jest ten moment, gdzie bardzo chcę podziękować panu marszałkowi Marcinowi Kuchcińskiemu, który jest tu nie bez powodu, ale to właśnie on zajmuje się opieką nad Zarządem Dróg Wojewódzkich i Państwo doskonale wiecie, to nie tylko ta inwestycja, ale ona będzie połączona z drogą pięćset dwanaście, czyli z Bartoszyc przez Górowo do Pieniężna, która już trwa, i to będzie połączenie pewnego ciągu drogi od Gołdapi na dobrą sprawę aż do Elbląga. To dla nas jest niesamowite znaczenie. To Zarząd Dróg Wojewódzkich przez wiele lat przygotowywał tę inwestycję, to staraliśmy się, aby w programie Polska-Rosja ze środków unijnych przygotować tę inwestycję, aby znaleźć właściwego partnera po stronie Rosji. To też nie było takim łatwym przedsięwzięciem, bo to musiał być doświadczony partner. I Państwo wiecie, jak był problem zagrożenia w ogóle programu Polska-Rosja, jak wiele i Sejmik Województwa, i Rada Miasta, i Rada Powiatu Bartoszyc, jak wiele zabiegaliśmy, aby ten program był realizowany. No i stało się. Jesteśmy w tym momencie, gdzie mamy praktycznie dwadzieścia dni miesiąca lutego, aby wykonawca zdążył wyciąć właściwie drzewa, które jeszcze rosną, a które po marcu już nie powinny, czy też po lutym tam być. Stąd też to przyspieszenie, stąd też moment, że dzisiaj możemy uroczyście podpisać tę umowę już z wykonawcą. Ponad czterdzieści dwa miliony, drodzy Państwo, inwestycji. Posłużę się karteczką, bo warto w tym momencie. Budowa siedemset pięćdziesiąt kilometrów odcinka nowej drogi. zero siedemset, no tak, siedemset pięćdziesiąt metrów, tak, zero, tak. Rozbudowa pięćset dziewięćdziesiąt dwa metrów ulicy Poniatowskiego. Budowa mostu o długości sto dziesięć metrów. Budowa trzech skrzyżowań. Budowa siedemset pięćdziesiąt metrów chodnika i przebudowa pięćset dziewięćdziesiąt dwa metrów obustronnego chodnika. Budowa kilometr trzysta czterdzieści dwa metrów drogi rowerowej, tyle też serwisowej, zatoki, sześćdziesiąt dziewięć stanowisk postojowych, budowa tysiąc trzysta czterdzieści dwa metrów kanalizacji deszczowej, przebudowy innych podziemnych, sanitarnych, różnych urządzeń. Tego nie udałoby się zrobić. Tak w rzeczywistości To miasto i powiat, mając świadomość, że to przecież ta inwestycja mostowa jest tańsza od przebudowy drogi i budowy drugiej drogi, że chcą dołożyć te środki, aby ten most był zbudowany. W ostatniej sesji udało nam się w sejmiku jeszcze dodatkowo dołożyć cztery miliony złotych, co jest wielkim osiągnięciem. Też wielki wysiłek ze strony pana dyrektora, aby tę inżynierię finansową ładnie, ładnie zbudować i zrobić wszystko, żeby rozłożyć na raty tę pomoc finansową ze strony miasta i powiatu, aby trzydziestego kwietnia, czyli drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, można było przejechać tę, tą przeprawą mostową. Ja, szanowni państwo, w imieniu Zarządu Województwa również i marszałka, w zasadzie całego zarządu, bo zarząd żyje, a szczególnie żyje tę inwestycję, szczególnie tutaj obecnego pana marszałka Marcina Kuchcińskiego, chcę wam przede wszystkim serdecznie pogratulować. Pogratulować wam, nam wszystkim, bo to jest piękny, ważny dzień. Pogratulować burmistrzowi, Radzie Miasta, Radzie Powiatu, starost, starostowi, staroście Nadolnemu, ale wam szczególnie chcę podziękować, panie dyrektorze i cały zarządzie Dróg Wojewódzkich, za tę waszą determinację, za wasz spryt. Nie chcę wszystkich szczegółów tutaj przedstawiać, jak wy to robiliście, ale mając w zarządzie Zarządu Dróg Wojewódzkich tak elegancką damę, dało się to wszystko zrobić. Jestem przekonany, że wykonawca z radością nie może się doczekać też determinacją, kiedy w końcu podpiszemy to i idźcie sobie, bo my idziemy do roboty, bo to jest najważniejsze. Też wam serdecznie gratuluję, że to właśnie wy wygraliście ten przetarg, bo to jest ważna inwestycja tutaj na początku Rzeczypospolitej, bo też tutaj zaczyna się Europa. Gratuluję serdecznie i jeszcze raz dziękuję wam szczerze.
Ja dwa słowa, jeśli Państwo pozwolą, przede wszystkim w myśl tego, co powiedział Pan Marszałek, że Pan wykonawcy już myślą, kiedy zajmą, zajmą się pracą, więc nie ma co przedłużyć. Gratuluję Tobie, Miron, tej mocy sprawczej, bo tak zwany, przywołując klasyka, prosił, prosił i wyprosił. I dzięki temu możemy faktycznie się dzisiaj tutaj spotkać. Ja oczywiście nie przedłużając, przyłączam się do, do gratulacji, do podziękowań. Dziękuję pięknie za wsparcie panu burmistrzowi, panu staroście, za to, że wspólnie możemy ten projekt, długo, długo oczekiwany projekt zrealizować. Pozwólcie Państwo, że skorzystam z okazji i po, podziękuję swoim wyjątkowym współpracownikom, całej ekipy Z D W z panem dyrektorem na czele. Dziękuję Wam za tą pracę, którą, którą tak naprawdę od ładnych kilkunastu miesięcy prowadzimy jak, jak nie lepiej i dzięki temu możemy się tutaj spotkać.
Gratuluję wykonawcy wygrania przetargu. Dzisiaj piękny dzień, podpisujemy i wiemy wszyscy tutaj, że dopiero po tym podpisie dopiero się zacznie. Także trzymamy za Was kciuki po to, żeby ta inwestycja, długo oczekiwana inwestycja w, w odpowiednim terminie założonym przez nas się zakończyła. Wszystkim Państwu gratuluję i gratuluję oczywiście wszystkim mieszkańcom Bartoszyc i okolic, bo to bez wątpienia wielka sprawa. Dzięki bardzo.
Dziękujemy pięknie. Szanowni Państwo, o zabranie głosu poproszę starostę powiatu bartoszyckiego, pana Jana Zbigniewa Nadolnego.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, no jesteśmy w takim dniu, w takim momencie, że rzeczywiście wypada tutaj dzisiaj wszystkim bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Tym, którzy ten projekt prowadzili, tym, którzy się do tego wszystkiego dołożyli. Ale ja chciałbym tutaj podkreślić jakby bardzo ważną rolę takiego perspektywicznego myślenia pana burmistrza i Rady Miasta, bo przecież mogliśmy dokonać tylko inwestycji typu przeprawa mostowa, tak? A skończyło się na tym, że cała ulica Poniatowskiego za przeprawą mostową, rondo, o którym tu nie wspominaliśmy, a wiem, że będzie z ulicą Gdańską, prawda? Więc to są, to są te elementy, które uczynią miasto Bartoszyce rzeczywiście bardzo przejezdnym i takim kontaktowym z tą drugą stroną. No już za chwilkę przeniesie się tam jeszcze ostatnia służba, czyli Komenda Powiatowa Policji za Łynę i wszystkie służby będziemy mieli tam. Czyli bezpieczeństwo mieszkańców Bartoszyc z tą chwilą naprawdę wzrośnie i to bardzo. O co monitowaliśmy już od lat sześćdziesiąty drugi rok to był, tak jak tutaj wspominał pan marszałek Syc, że to tak dawno, a lata dziewięćdziesiąte po tym przełomie przyniosły kolejne nasze starania o to, żeby ten most jednak był. Tyle lat, szanowni państwo, to musiało trwać, żebyśmy tego dokonali. Być może, że czekaliśmy wszyscy, że taka ekipa będzie w mieście, w powiecie, w Urzędzie Marszałkowskim, w drogach wojewódzkich i że potrafimy razem, pomimo różnych tam różnic i poglądów, doprowadzić do tego, że tak ważna inwestycja dla miasta Bartoszyce, zresztą i dla całego powiatu też, no, stała się faktem. I teraz tutaj zwracam się jakby do wykonawcy, bo pan słyszy, ile myśmy wyczekiwali na to wszystko i chcielibyśmy rzeczywiście, żeby ta jak najlepiej oczywiście przebiegła, ta inwestycja przebiegła bez kłopotów, bez trudów, aczkolwiek zdajemy sobie sprawę na bazie naszych doświadczeń, że inwestycje drogowe no, niosą ze sobą pewne niespodzianki, które w trakcie tych prac trzeba będzie pokonywać. Ale ja myślę, że jesteśmy w stanie, wszystkie samorządy tutaj jakby przyrzec, że będziemy starali się wspomagać oczywiście władze miasta, myślę, że w szczególności powiat też na tyle, na ile będzie mógł, żeby ta inwestycja naprawdę dobiegła końca. Chciałbym też jakby tutaj do mieszkańców naszego miasta się zwrócić i powiedzieć, że od tej chwili, od tego wbicia przysłowiowego pierwszej łopaty właśnie w tę inwestycję, możecie Państwo już być pewni, że to ruszy.
Że to ruszy, że skończyły się te takie momenty niepewności, dopytywania nas, prawda, kiedy wreszcie i tak dalej. No to właśnie już po dzisiejszym dniu zacznie się ta inwestycja i oczekujemy naprawdę na nią, no co prawda dwa lata mniej więcej to będzie trwało, ale myślę, że jak czekaliśmy tyle lat, to poczekamy jeszcze i te dwa lata i będziemy szczęśliwi, że ona się dokonała. Także życzymy tutaj panu wykonawcy naprawdę jak najlepszej, myślę, szczęśliwych właściwie chwil na tej budowie, żeby nic się nie działo, inwestycja w terminie, w czasie została oddana. No i jeszcze raz chciałbym bardzo serdecznie podziękować, myślę, Radom Miasta i Radzie Powiatu, bo bez zrozumienia państwa radnych potrzeb finansowych, gdzie i budżet miasta, i budżet powiatu to są napiętymi budżetami. Państwo sobie zdają sprawę, jak to wszystko wygląda, a jednak dla tak ważnej inwestycji znalazły się te środki dzięki właśnie przychylności radnym, zrozumieniu, więc chciałbym sobie życzyć i wszystkim nam, aby w przyszłości takie inicjatywy, które służą nam wszystkim, były podejmowane również właśnie w taki sposób jednogłośny. No i życzmy sobie tego, żeby może my będziemy tutaj z początkiem tej inwestycji no, jakąś taką grupą osób samorządową, która pokaże innym, jak można współpracować pomimo różnic politycznych. Życzmy sobie tego, żeby tak było. I jeszcze raz prosimy tutaj pana wykonawcę, żeby poczynił wszystko, co tylko będzie mógł, żeby ta inwestycja została dokończona w tym terminie, a może trochę szybciej. To będziemy mieli więcej czasu na świętowanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie. Szanowni goście, myślę, że przejdziemy do punktu kulminacyjnego dzisiejszego spotkania, a mianowicie podpisanie umowy. Zapraszam serdecznie.
To nie ta woda. Tak ważne.